I drugie pytanie też dotyczy wydatków majątkowych, dokapitalizowanie ośrodka sportu i rekreacji. Tutaj przed chwilą kolega radny Nosal zadawał też pytanie o dokapitalizowanie, bo z tego co pamiętam, jeżeli chodziło o remont basenu, była mowa, że ośrodek sportu i rekreacji ubiega się o kredyt i będzie w stanie ten kredyt spłacać. Natomiast tutaj 18 milionów w przeciągu kilkunastu lat wskazuje na to, że tak naprawdę to <clears throat> miasto będzie pomagało w spłacie tego kredytu, bo to jest łączna kwota ponad 18 milionów dokapitalizowanie ośrodka sportu i rekreacji. Dziękuję bardzo.
Jeśli chodzi o modernizację pływalni, nigdy, nigdy nie padało z naszych ust, że basen jest w stanie sam się utrzymać, tym bardziej, że modernizację jest w stanie udźwignąć spółka Ośrodek Sportu i Rekreacji. Ośrodek Sportu i Rekreacji otrzymuje z budżetu miasta wsparcie finansowe w bieżących kosztach utrzymania pływalni, a co dopiero mówić o kosztach modernizacji. W związku z tym zadłużenie wygenerowane przez OSiR tak de facto będzie zadłużeniem, które w konsekwencji poprzez podniesienie kapitału będzie brać na swoje barki samorząd, ale równolegle Ośrodek Sportu i Rekreacji jest zobowiązany do tego i czyni starania o to, żeby pozyskiwać wsparcie z różnych zewnętrznych źródeł na tę modernizację. I tak się już stało, że z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska w ramach środków RPO udało się pozyskać kilka milionów złotych na termomodernizację. Aplikuje dalej OSiR o inne źródła dofinansowania tej modernizacji, jak choćby do ministra sportu. I każde pozyskane dofinansowanie tak de facto zmniejszać będzie ten ostateczny, finalny poziom zaangażowania i wysiłku finansowego wprost miasta, ale bez dopłaty, bez podniesienia kapitału OSiR-u nie jest to możliwe. Tak zresztą, jak się stało w roku bieżącym z modernizacją stadionu lekkoatletycznego, to jest również ośrodek, to jest również obiekt, który bez środków budżetowych się nie utrzyma, bo po prostu jest obiektem, który realizuje zadanie publiczne związane przede wszystkim z wychowaniem, kształceniem młodzieży w obszarze lekkiej atletyki. I ten obiekt był finansowany przez podniesienie kapitału w roku bieżącym i w budżecie roku bieżącego to dokapitalizowanie OSiR-u przecież już jest ujęte i zrealizowane, zresztą skonsumowane przez OSiR i pozyskane środki z ministerstwa plus właśnie środki budżetowe pozwalają na bieżącą modernizację stadionu lekkoatletycznego, bo przypomnę tylko, że tartan mamy już zrealizowana, w fazie realizacji jest ta część obiektów administracyjno-socjalnych i zakup sprzętu. To też się odbywa poprzez podniesienie kapitału OSiR-u. Dziękuję.